Według niego nasza opinia często jest błędna, a Kizo to zwykła mordeczka.
Bo Kizo to zwykła mordeczka.
Jego zawód to biznes. I muszę to przyznać, że mało jest osób, które lepiej wykorzystały swoją pozycję w przemyśle muzycznym w innych dziedzinach. Produkty Kizo są wszędzie, bo jedyne, czego nie sprzedaje artysta wizjoner, to tylko kolegów. Witam wszystkich na kanale Profil Holistyczny, gdzie rozmawiam na tematy dotyczące zdrowia. Nazywam się Mikołaj Nowak, jestem lekarzem, a społeczność YouTube'a poznała mnie już dzięki kanałowi o tematyce fitness. A w dzisiejszym materiale zagłębimy się w działalność Kizo na rynku produktów spożywczych. Z tej okazji zrobiłem specjalny ranking, w którym wylistuję je kolejno. Od moim zdaniem najlepszych produktów po najsłabsze. Moimi kryteriami są wartości odżywcze oraz to, jak dobrze wypadają na tle konkurencji. Drobna uwaga jest taka, że w zestawieniu mogą znaleźć się produkty limitowane, których nie znajdziemy już w sklepach. Najfajniejszym jego produktem w mojej opinii były płatki śniadaniowe z wysoką zawartością białka. Nie polecam w tej chwili produktów z kategorii płatków śniadaniowych. Po prostu moim zdaniem, jak na produkt z tej niszy, jego płatki były bardzo solidną opcją. Skład delikatnie różnił się w zależności od smaku. Ja miałem przyjemność spróbować karmelowych, także omówimy te. W 100 gramach produktu znajdziemy 384 kilokalorie, co jest wartością niższą niż w przypadku popularnych płatków Nestle Fitness. Smak jogurtowy dostarcza bowiem 393 kilokalorie. Natomiast na szczególną pochwałę zasługuje wysoka zawartość białka, bo aż 15,6 grama na 100 gramów, co jest prawie dwukrotnie wyższą wartością niż w przypadku Nestle, gdzie mamy 8,7 grama. Węglowodany stanowią 60,1 grama na 100 gramów produktu Kizo, z czego cukry to zaledwie 6,2 grama. I jest to wyjątkowo dobry wynik w porównaniu z Nestle, gdzie płatki dosłownie o nazwie Fitness mają ich aż 17,5 grama. Tłuszcze w płatkach Kizo znajdują się na poziomie 13,8 grama na 100 gramów, w tym nasycone 3,9 grama, co jest akurat nieco wyższą wartością niż w przypadku konkurencji. Tam mamy 6,1 grama. Płatki Kizo mają minimalne ilości soli, po 0,7 grama na 100 gramów. Dodatkowo zostały wzbogacone o magnez, co jest również na plus. Drugim najlepszym jego produktem jest moim zdaniem Kizers proteinowy. Mamy różne smaki i jak na baton białkowy, każdy jest naprawdę dobry. Nie jest to niszowy baton dla osób o najwyższych wymaganiach w kwestii makro, choć i tak jest lepiej niż u konkurencji.
Porównałbym go do wysokobiałkowego wariantu Snickersa, bo znów baton Kizo jest sprzedawany w większej ilości punktów niż batony marek typowo suplementowych. Już na pierwszy rzut oka widać różnicę w wielkości. Snickers Protein oferuje większą porcję wynoszącą 51 gramów, podczas gdy Kizers waży 39. Ta różnica w rozmiarze przekłada się naturalnie na wartości odżywcze, które warto analizować zarówno w przeliczeniu na porcję, jak i w kontekście kaloryczności. Pod tym względem oba batony prezentują się bardzo podobnie, mimo znaczącej różnicy w wielkości porcji. Snickers Protein dostarcza 199 kilokalorii, podczas gdy mniejszy Kizers zawiera 198. Analizując zawartość białka, Snickers Protein wysuwa się na prowadzenie z 18,2 grama, podczas gdy Kizers oferuje 10 gramów. Jednak biorąc pod uwagę różnicę wielkości porcji, Kizers wypada całkiem dobrze. Na 100 gramów produktu różnica nie jest aż tak znacząca. Obydwa batony wykorzystują tu białko serwatkowe. W kategorii węglowodanów Snickers Protein zawiera 18,4 grama, z czego 9,5 stanowią cukry. Kizers prezentuje się tutaj lepiej. Przy 12 gramach węglowodanów ogółem tylko 5 gramów to cukry, a dodatkowo zawiera 4,1 grama polioli, które mają mniejszy wpływ na poziom glukozy we krwi. To istotna różnica dla osób zwracających uwagę na indeks glikemiczny spożywanych produktów. Jeżeli chodzi o zawartość tłuszczu, Kizers pomimo mniejszej porcji zawiera więcej tłuszczu. Różnica jest na poziomie 12 gramów w porównaniu do 7,1 grama w Snickersie. W tym w Kizersie mamy 6,6 grama kwasów tłuszczowych nasyconych. Może to być postrzegane jako wada, jednak dla osób na diecie ketogenicznej lub preferujących produkty o wyższej zawartości tłuszczu już niekoniecznie. Kizers wyróżnia się wykorzystaniem naturalnych składników, takich jak masło orzechowe i prawdziwa czekolada mleczna. W składzie znajdziemy też maltitol jako substancję słodzącą, co tłumaczy niższą zawartość cukrów. Pod względem dostępności i ceny Kizers jest zazwyczaj tańszą opcją, kosztując około 4 zł za sztukę, podczas gdy Snickers Protein to wydatek rzędu 13. Ta znacząca różnica w cenie przy porównywalnych wartościach odżywczych przemawia do mnie zdecydowanie na korzyść Kizersa. Kizers proteinowy jest też częściej spotykany niż Snickers, prawdopodobnie ze względu na cenę. Być może znalazłyby się lepsze opcje w takim budżecie pod względem makro, natomiast nie wiem, czy są na równi smaczne. Na ostatnim miejscu podium najlepszych produktów Kizo stawiam smaczną kawusię. Smaczna kawusia to napój mleczno-kawowy sprzedawany w puszkach o pojemności 250 ml.
Produktem alternatywnym może być na przykład napój Nescafe Barista Style Latte. Kawa od Kizo wypada nieco lepiej, bo ma 98 kilokalorii na porcję przy 140 kilokaloriach Nescafe. Kolejny plus za brak dodatku białego cukru. Napój od Kizo słodzony jest bowiem sukralozą. Dodatkowo nie ma laktozy. Przez to sama baza mleczna jest nieco słodsza, a sam produkt staje się dostępny dla szerszej grupy konsumentów. W składzie znajduje się 75% mleka oraz 1,5% ekstraktu kawy, a każda puszka zawiera 100 mg kofeiny, co odpowiada standardowej filiżance mocnej kawy. Próbowałem smaku karmelowego. Był smaczny, przypominał nieco połączenie kawy z karmelowym mlekiem zagęszczonym albo lody kawowe. Smaczna kawusia była do kupienia w cenie około 7 zł za puszkę. Na następnym miejscu stawiam kremy do smarowania chleba, na przykład Kizers kokosowo-nugatowy. Jest to kolejny produkt od Kizo, który znalazł się w ofercie Biedronki i sklepu SFD. Jest to domyślnie zdrowsza alternatywa dla produktów typu Nutella. Na 100 gramów produktu przypada 542 kilokalorie, a zawartość białka wynosi 6,5 grama, co ogólnie plasuje go w kategorii produktów o średniej wartości odżywczej. Produkt wyróżnia się brakiem oleju palmowego oraz cukru. Został słodzony maltitolem, co jest odpowiedzią na rosnące zainteresowanie konsumentów zdrowszymi alternatywami dla tradycyjnych kremów czekoladowych. Pod względem kaloryczności Nutella zawiera 539 kilokalorii na 100 gramów. Różnica jest zatem minimalna i wynosi zaledwie 3 kilokalorie na 100 gramów produktu z korzyścią dla Nutelli. Znaczącą różnicą między produktami jest zawartość cukru. Nutella zawiera aż 56,3 g cukru na 100 gramów produktu, podczas gdy krem Kizers jest całkowicie pozbawiony cukru. Jest słodzony maltitolem, który jest zamiennikiem cukru. I dla wielu osób taka ilość to istotna różnica. Jeżeli chodzi o zawartość białka, Nutella zawiera 6,3 g na 100 gramów, a krem Kizers ma podobną wartość 6,5 g na 100 gramów. Różnica jest zatem minimalna. Smak według recenzentów przypomina połączenie princesy kokosowej z Kinder Bueno White. Z perspektywy dietetycznej, podobnie jak większość kremów do smarowania, powinien być traktowany jako produkt przyjemnościowy do okazjonalnego spożycia. Kizo sprzedaje również lody. Tego typu przekąski mogą być dobrą alternatywą, np. dla czekolady czy ciastek. Lody mają zazwyczaj ponad 2 razy mniej kalorii i nieco lepiej sycą. Polecam też robić je samemu, bo wówczas możemy nie tylko przyciąć kalorie, ale też zwiększyć na przykład ilość białka.
Lody Kizo nie są niestety produktem fit. Następny minus to dostępność, ograniczona wyłącznie do sieci sklepów Dino. Producent oferuje dwa opracowane warianty smakowe. Lody o smaku kokosowym w mlecznej czekoladzie oraz lody o smaku kremu orzechowego z sosem karmelowym w mlecznej czekoladzie z orzeszkami. Porcja loda karmelowego, który waży około 60 gramów, zawiera ponad 220 kilokalorii, co plasuje produkt w wyższym przedziale kaloryczności, jak na tego typu deser. W składzie znajdziemy choćby 35% czekolady mlecznej z dodatkiem karmelu. W niej mamy tłuszcz kakaowy, trochę cukru, ale też pełne mleko w proszku, miazgę kakaową i tłuszcz mleczny. Sos karmelowy, stanowiący 14% produktu, zawiera m.in. cukier karmelizowany, aromaty naturalne i stabilizatory, w tym karagen. Na plus możemy zaliczyć obecność naturalnych składników i brak sztucznych barwników. Producent wykorzystuje tu karoteny. Cena pojedynczego loda została ustalona na poziomie 4 zł i 49 groszy, co plasuje produkt w średniej półce cenowej. Jeżeli ich próbowaliście, to zachęcam do opisania, jak smakują. Teraz otwieram podium produktów moim zdaniem najmniej wartościowych. Być może są smaczne, ale z perspektywy kogoś dbającego o zdrowie i formę nie stanowią realnej alternatywy. Kizer's Cups to chyba najnowszy produkt w portfolio Kizo, będący alternatywą dla popularnych Reese's Cups. Pod względem makroskładników jedna babeczka ważąca jakieś 40 gramów dostarcza 197 kilokalorii, podczas gdy całe 100 gramów produktu to 493 kilokalorie. Jest to wartość nieco niższa niż w przypadku Reese's, gdzie mamy 538 kilokalorii. Pod względem makroskładników Kizer's Cups zawierają 11 gramów białka na 100 gramów produktu, czyli o jakieś 1 gram więcej niż w Reese's. Zawartość tłuszczów wynosi 31 gramów na 100 gramów, z czego aż 18 to kwasy tłuszczowe nasycone. I jest to wyższa wartość niż w przypadku oryginału, gdzie na 30 gramów tłuszczów mamy 12,4 grama nasyconych. Za to już w kwestii węglowodanów Kizer's Cups prezentują się korzystniej. Zawierają 50 gramów węglowodanów na 100 gramów, z czego 26 to cukry. Podczas gdy Reese's ma aż 57 gramów węglowodanów, w tym aż 43 gramy cukrów. Również pod względem ekologii produkt Kizo prezentuje się nieco lepiej. Babeczki od Kizo pakowane są bowiem z wykorzystaniem papieru zamiast plastiku stosowanego przez Reese's. Z perspektywy osoby dbającej o sylwetkę i zdrowie, Kizer's Cups mają pewną przewagę nad oryginałem ze względu na niższą zawartość cukrów, o całe 17 gramów na 100 gramów mniej. Mają również nieco niższą kaloryczność.
Jednak wysoka zawartość tłuszczów nasyconych może budzić pewne obawy, gdyż jest wyższa niż w Reese's. Ciasteczka Kizers to w dalszym ciągu pełnoprawne słodycze. I podobnie jak w przypadku oryginału, produkt ten powinien być traktowany jako przekąska przyjemnościowa do okazjonalnej konsumpcji, a nie element codziennej diety. Podobnie pity Kizo. Wprowadzono je do sprzedaży 18 października i od razu odniosły sukces. Być może przez bardzo dobrą reklamę. Chylę czoła przed zespołem marketingowym Kizo, gdyż tego nie dało się oglądnąć tylko raz. Można ją kupić w punktach Amam Kebab w różnych miejscach w Polsce. Kebab Kizo został zaprojektowany jako premium wersja klasycznego kebaba. Podstawę dania stanowi tradycyjne mięso kebab i czerwona kapusta uzupełnione o warzywa grillowane. Znajdziemy też kilka nieoczywistych składników, np. ser cheddar, ogórki kiszone, bekon oraz prażoną cebulkę. Wszystko brzmi smacznie, ale też nie kojarzy się ze zdrowiem. Według Amam Kebab jedna porcja pity Kizo dostarcza 919 kilokalorii, przy czym na makroskładniki przypada 44,5 g białka, co stanowi znaczącą ilość protein w pojedynczym posiłku, 173 g węglowodanów oraz 77 g tłuszczu. Cena 28 zł i 90 groszy plasuje produkt znacząco powyżej standardowych porcji w menu sieci. Dla porównania kebab Pita Big kosztuje 21 zł i 90 groszy, a Pita Mini 16 zł i 90 groszy. Co ciekawe, już kilka dni po premierze jeden z naszych ulubionych youtuberów Książulo przeprowadził test produktu. Jego recenzja okazała się niejednoznaczna. Z jednej strony docenił rozmiar produktu, który jest zauważalnie większy od standardowych kebabów oraz jakość sosu ostrego. Jednak ogólna ocena była raczej przeciętna. Książulo wskazał na kilka kluczowych mankamentów. Przede wszystkim zwrócił uwagę, że pomimo premium ceny, smak nie spełnił jego wygórowanych oczekiwań. Uznał też, że połączenie składników nie było szczególnie odkrywcze, a całościowe wrażenia smakowe określił jako przeciętne. Warto zaznaczyć, że jego mina po pierwszym kęsie, która stała się tematem nagłówków, wyraźnie sugerowała rozczarowanie. Recenzent podkreślił również, że wyższa cena produktu nie znajduje pełnego uzasadnienia w jego jakości. Kebaby są w mojej ocenie jednak o klasę wyżej niż mrożone pizze. Dlatego najsłabszym moim zdaniem daniem w zestawieniu będzie sukces Iliana. Wprowadzona w 2022 roku mrożona pizza dostępna jest w sieci Żabka w dwóch opracowanych wariantach: Big Cheese oraz Extra Meat Barbecue.
Pizza w wersji serowej dostarcza 1190 kilokalorii i 44 gramy tłuszczów, w tym 22 gramy nasyconych. Do tego aż 142 gramy węglowodanów, w tym 22 gramy cukru. Całkiem sporo białka, bo 52 gramy oraz kosmiczne 6,2 grama soli. Wariant Extra Meat Barbecue zawiera nieco więcej kilokalorii, 1208, 36 gramów tłuszczów, 154 gramy węglowodanów, w tym aż 46 gramów cukru. Znów sporo białka, bo 52 gramy oraz 7 gramów soli. Recenzenci zwracają uwagę na całkiem bogaty smak, jak na pizzę mrożoną. Przeszkadza tu jednak niemal wszystko inne. Ogromna ilość tłuszczu i węglowodanów, w tym tłuszczów nasyconych i cukru. Ilość białka jest wysoka w ujęciu całościowym, jednak patrząc na samą gramaturę już nie jest tak ciekawie. Pizze ważą bowiem po 470 gramów. W przeliczeniu na 100 gramów produktu ilość białka ledwo przekracza 10 gramów. To był Profil Holistyczny, a teraz do następnego.